Dziękuję, iż jesteś. Dziękuję, iż dałeś sobie przyzwolenie na tą medytację, na tą przestrzeń dla ciebie, za to odłączenie się od świata zewnętrznego i połączenie z tymi najgłębszymi cząstkami w tobie. Zacznijmy. Zrób głęboki wdech poprzez nos i poprzez głęboki wydech poprzez usta. Puść te wszelkie napięcia, te wszelkie wydarzenia z dnia dzisiejszego, sytuacje, osoby, ludzi, przeżycia i odczucia do tej pory. Poprzez następny, kolejny głęboki wdech puścisz wszelkie te energie wywołane poprzez te wydarzenia, zdarzenia i głęboki wydech w tobie i z ciebie rozpuścisz zablokowane energie i najgłębszy zablokowany przepływ miłości w tobie. Też bez względu na to, co robimy i gdzie się przemieszczamy, przemieszczamy się tak naprawdę w najgłębszej, czystej, boskiej miłości, którą jesteś i którą zawsze byłeś, bez względu na to, co się do tej pory wydarzyło. Tyż tak naprawdę jesteś głęboko tylko i wyłącznie energią, energią miłości, z której się wywodzisz i z której pochodzisz. Przez te następne minuty będziesz odczuwać najgłębszy spokój, w ufności do siebie i prowadzenia poprzez mój głos, który jest i wspiera w tym momencie. Dziękuję, iż jesteś. Więc zatrzymaj się i gdy policzę do 3, rozpuścisz się, odprężysz. 1. Poprzez wdech i poprzez naturalny wydech. 2. Powrócisz do siebie, do Twojego centrum, do przestrzeni serca. 3. Czas zatrzymany.
Jesteś tylko i wyłącznie ty i twoja przestrzeń, ty i twa energia. Poczuj stopy, kostki, uda, kolana, twoje pośladki, miednicę, twój brzuch, klatkę piersiową, ramiona, szyję, głowę. Najwyższy punkt, centrum głowy i nad nim. Poczuj twoją prawą stronę. Poczuj twoją lewą stronę ciała. Poczuj, jak ta prawa i lewa strona ze sobą się łączy, komunikuje. Rozejrzyj się w ciele i przeprowadź skan, jak się ma moje ciało, jak me wszelkie organy, jak się mam w tym wszystkim ja, co uciska, co dotyka i nie rób nic. Po prostu bądź teraz. W efekcie aha. Tak. Takie to jest. Takie to widzę. Takie dostrzegam. I spoglądaj i przyglądaj się w tej uważności i jak to doznanie i Twe odczucie w Twym ciele, Tobie, wokół Ciebie się zmienia poprzez tylko i wyłącznie tak lub odczuwalne nie w Tobie. Jak energia się porusza, gdzie się porusza w Twym ciele.
Przejdę z Tobą te etapy rozświetlenia, transformacji w czystym wdechu i wydechu. Zanurzasz się jeszcze głębiej w przestrzeni serca. Rozpuszczasz w przestrzeni serca. Puszczasz wszystko w przestrzeni serca. Jak w oceanie czujesz, jak Twe ciało niesione przez fale, utrzymywane na powierzchni, delikatny, bezpieczny, ufny sposób. Twa przestrzeń serca otula, wypełnia, przepełnia każdą Twą strukturę w czystym dotyku, w czystym tak, jestem, tak, czuję, tak i tylko i wyłącznie tak. Poczuj, jak Twój oddech wpływa i wypływa, jak głęboko wpływa i wypływa, jak przepełnia i wypełnia Ciebie i wszystko wokół Ciebie. Twe ciało, Twą energetykę, Twą aurę. I nawet jeśli nie wiesz jak, to tylko się przyglądasz. To tylko oddajesz i poddajesz temu, co przychodzi, co odchodzi, w naturalnym przepływie, naturalnym odpływie, w naturalnym stanie bycia.
Nic więcej i nic mniej. Aż tyle. I tylko tyle. W pełni ufności, miłości i jedności. Po prostu oddajesz całą twą strukturę, całe twe jestwo w czystym wdechu i wydechu, w czystym i czystej przestrzeni energii serca, Twego serca, Twego centrum. Mój głos wzmocni ten proces, dopełni ten proces, pozwoli tej energii jeszcze głębiej dotrzeć i wypełnić każdy zakamarek Twego jestwa, tego, czym tak naprawdę jesteś. W boskim potencjale radości, dzielenia i przyjmowania. Durem sochordem beshem, jave hardem barachaterdem, berem sadashe dochtem, jave mahatem, avam brachatatordem, surem jachtem berechashemem, jerem ore socherdem, javem habachaterde, turem otarchtardechtardemer, tanem ashachtem besochoterdem bechem, berem otorochotemem, josem ochtem echememem, jerem asharachtem bochoterde, turem sochtem bochem echaterderdem. Łączę się z ziemią i z niej czerpię.
W niej neutralizuję, w niej odpoczywam i w niej i w jej przestrzeni się przemieszczam. Wyobraź sobie, jak z twojego ciała wyrasta miliardy cienkich korzeni. Korzeni łączących się z Matką Ziemią. Głęboko, głęboko. Te korzenie połączone z nią to przyzwolenie, aby mogło zneutralizować Twą energię. Ta energia oczyszcza wszelkie blokady, wszelkie zastoje, wszelkie sploty energetyczne, dając w ten sposób przestrzeń wszechświatu i białemu światłu na nowe, które wypełnia i przepełnia teraz całą Twą strukturę, ciało, narządy, organy, Twoje pole elektryczne i elektromagnetyczne, Twą aurę, cały Twój system neutralizuje się i daje przestrzeń na nowe. Również Twoje czakry powracają do naturalnego przepływu energii, łącząc wszelkimi centrami energetycznymi w Twym ciele i poza. Neutralizują się zapisy w polu elektrycznym, w polu elektromagnetycznym. Przywraca naturalny, matrycowy zapis, siatka energetyczna, boski potencjał.
Również Twoje DNA rozświetla i reprogramuje się i powraca do naturalnego przepływu, do naturalnego stanu, w którym jest tu i teraz. Naturalny oddech i naturalny wdech. Wdechem i wydechem jestem. Wdechem i wydechem trwam. Również Twoje ciało emocjonalne i być może emocje, które pojawiają się na ten moment. Pozwalasz tym emocjom płynąć. Wszystkiemu, co się pojawia, płynąć. Zmieniać, transformować, jak fale wokół ciebie, jak ten ocean wokół ciebie. Z każdą falą coraz głębiej, w głębszym spokoju i ufności. Więc pozwól sobie przez następne minuty, gdy mój głos ucichnie, w spokoju, w relaksie, na wdech, na wydech i uważność w byciu.
Powolutku powracasz do ciała, do przestrzeni. Gdy policzę do 3, znajdziesz się z powrotem w pokoju, w miejscu, w którym jesteś, lecz w innej energii, w innym odczuciu, w nowym doznaniu. 1. Twoja energia się zagęszcza, gdyż powraca do ciała. Twoja struktura się zagęszcza, gdyż powracasz do przestrzeni, tu, na ziemi. 2. Oddychasz głęboko i wydychasz głęboko. 3. Krew przyspiesza, oddech przyspiesza, gdyż powracasz do naturalnego stanu. 3. Jesteś w tu i teraz. Otwierasz oczy, rozglądasz po przestrzeni i powolutku i w twym tempie przyzwalasz sobie, aby ten proces dopełnił się w jak najwłaściwszy, najdelikatniejszy dla ciebie sposób. Z mego serca do twego serca. Dziękuję, iż jesteś. I do usłyszenia. Reine Seele. Ciao.